Hej siemaneczko, z tej strony Matrix, witam was dzisiaj w pie... Ja, w pierwszym, no tak, w pierwszym. W kolejnym odcinku serii zagrajmy sobie w Ace Ventura. Oczywiście standardowo na samym starcie, oczywiście zachęcam was do zasubskrybowania kanału, do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza, do wbicia na TikToka, do wbicia na Instagrama i po prostu pochwalenie się mamie, babci, tacie, ojcu, że subskrybujecie ten zarąbisty kanał. Więc dobra, my lecimy z tematem, lecimy z Ace'em Venturą. Ogólnie jesteśmy na misji z totemem. Więc dobra, eee, powiem wam szczerze, szczerze, że mam tutaj na swoim telefonie obraz, jak wam ogarnąć ten totem, bo poza odcinkiem myślałem dość długo, jak mam zbudować ten cały totem i uwierzcie mi, że nie mam pojęcia. Eee, więc tak, tutaj mam cały obraz, tak naprawdę, jak ten totem ma wyglądać. Więc ja dla was go na szybkości ogarnę, żeby po prostu mogliśmy się ruszyć do następnego po prostu, ee, do następnej części gry, tak? Bo po prostu tak wam mówię, no nie ma szans, że ja by w ogóle to odgadłem te kształty. Są rzeczy po prostu, których no nie odgadnę niestety. Ale dobra, na szybko go sobie zmontujemy. I muszę się wam czymś pochwalić, drodzy widzowie. Eee, po skończonym Ace Venturze, że tak powiem, szykuje się... Widzimy się za chwilę. Tak. Crash gry. Okej, drodzy widzowie, ja już kończę ten totem elegancko. Ostatnia część. I jeśli nie skraszuję znowu gry, to będzie fajnie, to po pierwsze. A po drugie, mamy elegancko.
Więc co się trzęsie oprócz mojego termometru?
Obudziliśmy się pewnego poranka, czując się, jakbyśmy byli naćpani. Nasze haski zniknęły.
Coś tu śmierdzi. I to nie jest twój nieświeży dezodorant z wieloryba. A, oto miejsce przestępstwa.
Tu-du-du-dum, miejsce przestępstwa. Ogólnie tak, dokończę wam temat. Muszę się wam pochwalić tym, że jeśli skończymy Ace'a Ventury, jest do ogarnięcia bardzo fajna seria. Yy, na temat gierki. Gierka pochodzi z dwa tysiące dziewiątego roku.
I do tej gierki również dołączam modyfikację. Nie kończę, będziecie mieli tę modyfikację do pobrania. Yy, będzie to oczywiście, tak jak powiedziałem, seria na modach. Z dwa tysiące dziewiątego roku gierka naprawdę fajna. Także zobaczycie już niebawem w sumie. Bo z tego co pamiętam, Ace Ventura był krótką gierką. Także dobra, teraz się skupmy na tej grze. Żółty śnieg. Proszę cię, nie jedz go.
Żółty śnieg. Nie polecałbym go jeść. Chyba że jesteś zawodowcem.
O fuj, kurna, Ace.
Jest świeży. Zdaje się, mówiłaś, że psów nie ma od paru dni.
Ależ tak jest.
Spike, to jest miejsce przestępstwa. Teraz bądź przydatny i zdejmij odciski palców.
Fuj. Okej. Aż mi się niedobrze zrobiło, nie? Ale no, dobra. Pogadamy z córką.
Proszę, pomóż nam znaleźć nasze husky. Bez nich jesteśmy bezbronni. Możesz tym tropić nasze psy. Arktyczny mściciel.
Tudum. Elegancko. Możemy pogadać jeszcze z wodzem?
To się nie ruszy.
No, widać.
Arktyczny mściciel? To fantazyjna nazwa, jak na pojazd. Robię sobie jaja!
Okej. Mogę z tą córką jeszcze pogadać?
Nie mogę tego zrobić.
Dobra, to bierzemy arktycznego mściciela i spadamy.
Aha! Po prostu zdjąć górę i zamarznąć na śmierć?
Poczekaj, Ace. Mój ojciec pragnie, abyś wziął jego skórę i nosił ją, żeby chroniła cię przed zimnymi wiatrami.
Ale będzie cuchnął.
Higiena osobista nie jest mocną stroną twojego ojca, co wyczuwa się po tym ubranku.
Ace, przynajmniej ci cieplej będzie.
Ale albo to, albo nadanie słowu bałwan nowego znaczenia. Sorry, Winnetou, ale nie robimy tego dla mnie. Robimy to dla husków.
Oczywiście, husky najważniejsze. Dobra. Yy, już mogę wsiąść? No to lecimy. O kurde, dobra, mamy minigierkę. Ale dziwne sterowanie strzałkami, nie? Wiecie, to są jeszcze czasy, co się steruje strzałkami wszystko, a nie w, yy, wsadem. Ale dobra, musimy się rozglądać yy, z jakimś miejscem, tak? Które możemy po prostu gdzieś wjechać, że tak powiem. Yy, Okej, okay. Niżej, niżej, niżej. O, tu coś mam, jakąś drogę. Dobra, gdzieś dojechaliśmy. Okej. Okay. Coś się popsuło, że tak powiem. No ale to się niestety zdarza, tak? Tak, tak jak wiecie, dobrze o tym wiecie, gierka z dziewięćdziesiątego szóstego roku i się takie rzeczy niestety czasem zdarzają. Ale dobra. Pytanie, czy będziemy mogli kontynuować naszą grę?
Mhm. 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 Mhm.
Widzę, że nadal mamy jakby interakcję tutaj z tym wszystkim. Także okej. Aha, czyli nie otworzy?
Nie!
Możemy jedynie stąd chyba wyjść. E, przebranie... Co? Czekajcie. Kurczę, ciężko mi to rozszyfrować, bo to się tak zlewa jeszcze z jego spodniami, że to jest hit. Ale dobra. Stąd sobie na razie wyjdziemy. Warto wiedzieć, że tu jest antena. Prawdopodobnie będziemy tam mieli coś z niej do wyciągnięcia. Ale okej. Lecimy sobie dalej. Tu coś mamy. Aha, okej. To mamy jakieś takie yy, kolejną trasę, że tak powiem. Także dobra. Ace, lecimy dalej. Boże, jak to musiało kiedyś furorę robić.
Hmm, ewakuowane.
Okej.
Nie, nie ma tu żadnych hasł.
Mamy jakieś obozowisko opuszczone. Więc dobra. Przedmioty w śniegu. Możemy tu jakieś przedmioty w śniegu chyba odkopać, więc dobra, odkopuj Ace. Zobaczymy, co my tu mamy. O kurna.
Zacwane jak dla mnie.
Yy, pytanie, czy teraz Ace będzie miał dalej chęć na yy, szukania ko- kolejnych rzeczy.
Jupi!
O, coś mamy.
Mój nie bardzo psi nos bardzo psiego detektywa wyczuł, że coś tu musi być.
No mi to mi normalnie wygląda na, na loda, nie?
Nie mogę tego zrobić.
Czekajcie, o. Dobra, jeszcze sprawdźmy tutaj, co mamy. Pyk, pyk, pyk. O, kości.
Na wpół obgryzione kosteczki z mięskiem. Pycha!
<laughs> No to Ace smacznego. Dobra, mamy kości, mamy, czekajcie. Zamro... Zamrożone ciastko biszkopt? Co? To jest tak naprawdę ciężko rozczytać, że to jest masakra. Zresztą sami widzicie po tym y, nagraniu. Uwierzcie mi, że ja ma, mając y, tutaj jeden ekran, na którym cała rozdzielczość jest dziwna, bo jest to pomniejszone okno, patrząc na podgląd, na którym mam to rozciągnięte, i tak to mega dziwnie wygląda i nie mogę tego rozczytać, choćbym chciał, nie? Także nie gniewajcie się. Naprawdę, bo no masakra. Dobra, lecimy do góry. Pyk, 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 pyk.
Pytanie, czy jeszcze tu coś znajdziemy. Z tego co pamiętam yy, z tej gierki, to chyba tak, ale nie wiem teraz gdzie. Tu chyba byliśmy, z tego co pamiętam, bo tam była ta antena. Także no. Szukamy dalej, szukamy dalej, szukamy dalej i szukamy dalej. Pytanie, czy to nie było to takie zwężenie, jakby ten przejazd z innego na drugi. Nie wiem, czy wiecie to, o co mi teraz chodzi. Prawdopodobnie nie, ale poczekajcie chwilę, jeszcze raz tam przejadę. Masakra, ale jakaś mapka by się przydała tego, nie? Dobra, i teraz tu. Pyk. I teraz w dół, o. I teraz tu coś mamy. Pytanie, o właśnie. Mamy jakąś chatę. W ogóle powiedzcie mi szczerze, co chata robi na Alasce? Jeszcze drewniana, gdzie e, drzewa tutaj nie ma. Mamy siekierę, którą w sumie... Mo- A, czyli robimy standardowy włam.
Rozwalone.
Czyli standardowy włamik. Nie gadajcie, że gierkę ścięło. Wchodzisz? Czekajcie, co jest? O dobra, bo myszki nie widziałem.
Do powąchania później.
Dobra, wchodzi mi. Okej. Czyli jednym słowem, prawdopodobnie musimy tutaj coś znaleźć.
Nie.
Yy, rozwalone drzwi.
Nie.
Tutaj chyba wszystko odpada. W ogóle, patrzcie, tu jest piec, który daje ciepło. Tutaj w tym miejscu. A tu jest kuźwa kominek, który też daje ciepło. Takie... What the fuck. Mamy łóżko. Dobra, podejdź do niego, Ace.
Jest tu kto?
Ta, nie toperze.
Nie cierpię nietoperzy.
Życie. Przyzwyczajaj się. Duży, brzydki dywanik, okej.
Coś mi się zdaje, że jest tu dość dużo kurzu, Spike.
Pytanie, czy czasami tu właśnie nie będzie coś pod tymi dywanami. Czekajcie, bo znowu myszka mi uciekła. No. Mały dywan, okej. O, mamy przycisk.
Śmieszne miejsce na przełącznik światła.
Dawaj.
Raz, dwa, cza, cza, cza.
Cza, cza, cza.
Trzy, cztery, cza, cza, cza.
Elegancko, udało się. Mamy to. Więc dobra, wchodzimy. Zobaczymy, co tam mamy w tym tajnym przejściu.
Okej, gdzieś zjeżdżamy. Pytanie gdzie? I czy przeżyjemy? Ale znam, że cię przeżyjemy. O kurna. Dobra, jakoś damy radę. Albo i nie.
Ciutes mi za gorąco! Aaaa!
<laughs> O kurde. Ale będzie to ciężkie, mega do ogarnięcia i trzeba popatrzeć dobrze na te płomienie. Poczekajcie. O! Dobra, mamy to. Ja, za pierwszym razem się udało. Znaczy w sumie za drugim, no. Ale się udało. No co wy mi co gadacie? To jak ja mam skilla do tej gry dzisiaj? O kurna. <laughs> Dobra, zobaczymy, co tu mamy. Tajemne przejście i kamera widzę. Dobra, ej, spróbuj wejść do tych drzwi. Zobaczymy, co za nimi jest. Okej, mamy jakąś wannę w kształcie serca, czyli bardzo, bardzo romantycznie, czyli... No, <laughs> czyli w sumie tyle. Czy możemy wejść do wanny? Możemy wejść do wanny, czyli standardowo.
Wow! Jacuzzi w kształcie serca.
No, i w sumie tyle.
Hmm, albo ktoś naprawdę lubi takie kosmetyki do kąpieli, albo stoi za tym ta obleśna focza sadystka Odora.
Kosmetyki.
Wiedziałem, że coś tu śmierdzi.
Okej. Pytanie, czy jeszcze tu coś mamy? Chyba nie, czyli możemy stąd wyjść. Czyli e, dalej <laughs> mamy kolejne... Możemy dalej przejść. Prawdopodobnie tutaj. Dokładnie, Ace. Tu mamy kolejne drzwi. Okej. O kurde.
Foki. Wiedziałem, że to coś więcej niż husky. Kurde, męczy mnie, że zawsze mam rację.
Tłuszcz z foki? Czekajcie, bo mi się znowu myszka zgubiła. Gdzie ta myszka? O, mamy myszkę. To co? Wchodzimy. O kur... Ej.
Zmądrzałeś coś? Chyba jednak nie. Ale dobra. Prawdopodobnie będziemy musieli ten, na ten moment zatrzymać tą całą pra... Co to jest? Big Foka? Ale dobra. Mamy kolejne drzwi. Na ten moment prawdopodobnie będziemy musieli zatrzymać tą całą maszynę, która... Patrzcie, mamy kość. Tą całą maszynę musimy... Czekajcie, dokończę wam. Na ten moment musimy zatrzymać tą całą maszynerię, dzięki której pozyskują tłuszcz z foki. Dziękuję, temat ogarnięty. Tak, powiedziałem to poprawnie. Super, fajnie. A teraz dajmy tę kość temu psu. Proszę.
O, mniam, mniam. Wielkie dzięki.
Patrzcie, na tym monitorze jest jakby husky.
Telewizja! Przynieś piwko i precelki, małpiszonie. Zaraz zacznie się wielki show!
E, mogłem się spodziewać czegoś durnego po nim. Ale dobra. Możemy...
Ta, akurat.
Czekajcie, tutaj coś mamy. O, przycisk, dobra. O, mamy husky.
O, jakie to okrutne! I niezwykłe. Jakie to okrutne i niezwykłe.
Mm.
Co za chory człowiek mógł wymyślić taką rzecz? Kiedy zadaję takie pytania, kłam!
Okej. <laughs> Już Ace, pożaliłeś się. Dobra, otwórzmy sz...
Nie mogę otworzyć, muszę mieć łom.
Okej. Czyli ten... Jak zdobędziemy gdzieś łom, to ten łom się też przyda do tej anteny, co tam była. Pra, przynajmniej ja tak myślę.
B I N G O i o to chodziło.
Hasło. No i dupa.
Nie.
Nie mam pojęcia, skąd ogarniemy. Czekajcie. A wejdę jeszcze raz tylko.
Tam jest coś tak... Kurczę. Nie. Nie mam pojęcia, jak ja to mam ogarnąć, żeby przejść dalej. W każdym bądź razie będę potrzebował ee, hasła do komputera.
Nie dotykam tego. Tak.
Nie. Dobra, i zwrócimy się. Tylko pytanie teraz po co? Panel kontrolny jeszcze mamy, czekajcie. Aha. Kurczę, potrzebuję skądś łom. Skąd by tu... Tak, znowu gra skraszowała, więc widzimy się za chwilę. Okej, witam was już po cięciu w sumie. Dobra. My sobie aktualnie lecimy do wyjścia, żeby ogarnąć temat hasków, wszystkiego, tego komputera, co tam był. Że, bo po prostu na ten moment, szczerze, nie wiem, co mam zrobić, nie? Ale myślę, że jak trochę poszukamy czegoś, to zaraz coś ciekawego znajdziemy, nie? Także, Ace, wychodź. Hmm. Hmm, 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 hmm. Stałem w sumie olśnienia małego, że tak powiem. Tylko nie wiem, bo to wy... ogólnie... Czekajcie. A nie, puść to, Ace. Kurna. Dobra.
To nie pasuje.
Okej, wiem, że to nie pasuje, Ace. Aha. Ale ogólnie yy, wygląda mi to na taką, wiecie, monetę. I czy ja tą jakby monetą, czy zamrożonym jakimś kawałkiem, nie wiem czego, nie mogę podważyć y, tej blachy na antenie? Może się da. Że te głupie pomysły czasem coś, znaczy czasem praktycznie coś tu dają, nie? Także próbujemy. Jak to zadziała?
Hmm, jakie to słodkie! Poczuj moc tych strzelających tłoków! Da!
Czekajcie. Boże, czy ty to widzisz? Tak. To jednak mój pomysł o podważeniu tej blachy był bardzo skomplikowany dla niego. Dobra, co tu mamy? Bo już widzę, że coś tu jest.
Elektryczność. Pokrywa.
Nie.
Ej, ale czekajcie, bo... Czy ja tu w ogóle nie rozumiem sensu, co ja tu mam teraz zrobić, nie? Tak naprawdę.
Nie! To się nie ruszy. Nie.
<laughs>
Nie!
Co ja tu mam teraz zrobić? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Najpierw myślałem, że mogę, że tu jest jakiś łom czy coś i mogę to wziąć. Na ten moment szczerze...
Nie. Nie!
Kurczę, kurczę, co ja tu mogę zrobić? Dobra, pojedziemy niżej jakby w dół. I zobaczymy, gdzie jeszcze wyjedziemy. Bo może tu jeszcze są jakieś przejścia, kurczę, kazamaty i tak dalej. Jeszcze się rozbiłem, no nie. Ale dobra, zobaczę, może będą tu jakieś przejścia, kazamaty i tak dalej i tak dalej. Więc lecimy sobie na szybkości, pyk, pyk. Dobra. Ważne, żeby tu się teraz nie rozbić, nie? Hmm, hmm, hmm. Ciągle nie daje mi spokoju ta antena. Tym bardziej jak ją otwarliśmy, tak? Coś tam na pewno trzeba zrobić. Nie mam pojęcia co. Okej, tu coś już mamy. Jakiś skręt. Aha. Okej. Mamy jakiś obóz. Mm.
Halo? Nie wiecie, gdzie tu można zdobyć trochę benzyny? Dzięki, ale używamy tylko bezołowiowej.
Nie wiem, mogę na Ace'a? Patrzcie, zadziałało.
Pamiętaj, Spike, jeśli poczujesz potrzebę wydalenia małpich gazów, nie rób tego.
Co to jest?
Stój, albo cię bardzo zastrzelimy.
Zastrzelilibyście swojego komendanta?
Komendanta? Myśleliśmy, że jest wrogiem.
Te ćwoki myślą, że wciąż trwa wojna. Zróbmy im wodę z mózgu.
Okej, czyli jednym słowem te przebranie, które tam mieliśmy, się przydało. Ale dobra. Pogadamy z nimi.
Nie mów takim tonem do swojego komendanta! Jak się nazywasz, żołnierzu?
Szeregowy Slowik.
Pierwsza zasada wojenna. Nigdy nie wyjawiaj prawdziwego nazwiska.
Okej. <laughs> Ale woda z mózgu.
Obydwaj na ziemię i pompować!
Dobra. Teraz tak. Widzę tu już karnister z benzyną.
Puste. No to w porządku.
No to fajnie. Mamy duży pojazd jakiś. Co tu, co to jest?
Nie ma sensu przedzierać się przez tundrę w poszukiwaniu paliwa dla arktycznego mściciela. Muszę zatroszczyć się o jakiś nowy środek lokomocji. Tak. No, niech pomyślę.
Dokładnie. Dobra, bierzemy ten, przynajmniej jest większy.
Komendancie, czy pan odchodzi? A co z nami?
Zimna wojna z hipotermią jeszcze się nie skończyła. Zajrzę do was za pięć lat, towarzysze. Do tego czasu bądźcie czujni.
Mm. Aż im współczuję, nie? Dobra, lecimy wyżej. A. Aha. Czyli kolejny crash, ale tym razem mamy dwadzieścia pięć minut mniej więcej odcinka, także ja już nie będę włączał kolejny raz gry. Ogarniemy ten temat w następnym odcinku, więc oczywiście subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wbijajcie na TikToka, Instagrama. Trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku i cześć!